Zobaczcie, dziękuję bardzo za wizytę, za to, że patrzycie na mnie, słuchacie mnie. Życzę Wam wszystkim e, wesołych, radosnych, pogodnych świąt. E, mnóstwo fajnych prezentów, miłości, życzliwości i uśmiechu. Łapcie chwilę, cieszcie się z rodziną. Jak macie dzieciaczki, to cieszcie się z dzieciaczkami. Dzieciaczki dają energię pozytywną. To wszystko, co chciałem Wam powiedzieć. To chyba był ostatni live przed nowym rokiem. Następny rok zacznę też jakąś pewnie live, ale zacznę też kręcić filmy tak jak kiedyś. Przy okazji zapraszam Was do mojej playlisty, którą znajdziecie u mnie na kanale. Tam są różne różniste filmy, motywacja, niemotywacja, jakieś przejażdżki po mieście, morsowanie jakieś tam, trochę pogaduchy, smutne, trochę wesołe, parę live'ów. Eee, także zachęcam Was do lektury na przyszły rok. Oby było zdrowie, oby było, e, oby była dobra energia. Jak wiecie, pojedziemy sobie wszyscy, zrobimy jakiegoś fajnego live'a z Teneryfy. siedemnastego lecimy na Teneryfę. Zrobimy live'a, jak już wyląduje. Przejdziemy się nad ocean tego samego dnia, jak wyląduje. Także zobaczymy, co z tego będzie. Wykąpiemy się wspólnie razem w skałach, czy w skałach, między skałami. Jak wiecie, tam jest pełno zaschniętej lawy na Teneryfie. Fajne są takie baseny, czyli woda jest w takim basenie, który jest zrobiony jest właśnie ze skały, z tej malmy. Też będzie ciekawie, atrakcyjnie i coś nowego będzie. Także. Thank you, my friend, take care. See you, bye. Także. <coughs> Thank you, love. No widzicie, wszystko ładnie, kulturalnie. Thank you, bye bye, dziękuję, do widzenia. I tak powinno być.